Oto, co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut. Z raportu przeprowadzonego przez firmę Kaiko wynika, że giełda Binance kontroluje ponad trzydzieści procent rynku kryptowalut. Giełda Coinbase ogłosiła listę krajów, na których zamierza skupić swoje działania w najbliższym czasie. LBRY złożyło zawiadomienie o apelacji do Sądu Stanów Zjednoczonych dla pierwszego okręgu. Firma Ant Group wprowadza na rynek nowy blockchain ZAN. Po zakończeniu programu pilotażowego Ripple i rząd Palau nie mają długoterminowego planu partnerstwa. Szef tureckiej giełdy kryptowalut Thodex skazany na karę jedenastu tysięcy lat więzienia za oszustwa na ponad dwa miliardy dolarów. Osiem światowych giełd kontroluje ponad dziewięćdziesiąt procent całego rynku kryptowalut. Na codzienne informacje ze świata kryptowalut zapraszam na stronę otokrypto kropka p l, gdzie staram się codziennie dodawać około dziesięciu artykułów. Dziękuję również za subskrybowanie kanału zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Komentowanie, lajkowanie i udostępnianie filmów bardzo pomaga w rozwoju kanału.